Sponsorem wywiadu jest firma Zeltech. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościem redakcji portalu sportsiedlce.pl jest Przemysław Prokopiak, prezes MKL SEMP Siedlce. Cześć Przemek.
Dzień dobry Państwu, witam Kamil.
Przemek, nowa funkcja, nowa rola. Jak Twoje życie zmieniło się po objęciu stołka prezesa?
Czas, od którego zostałem prezesem, gdzie walne zgromadzenie wybrało mnie na prezesa, wpłynął w takim stopniu, że telefony się nie urywają. Troszkę więcej zajęć na głowie, aczkolwiek ja cały czas w strukturach SEMPA byłem, w zarządzie SEMPA byłem od kilku lat. Od kilku lat też byłem koordynatorem Akademii, gdzie wszystkie sprawy związane z organizacją, z administracją klubu, z prowadzeniem roczników, organizacją, wszystkie te rzeczy nie są mi obce. Nic nowego tak naprawdę poza troszeczkę no, większą odpowiedzialnością i bardziej rozdaniem tego zakresów obowiązków, bo trochę ludzi doszło do zarządzania akademią. Taki mam pomysł na to. To się zwiększyło. No i zobaczymy. No, wszystko na razie jest świeże. Próbujemy to sobie poukładać, żeby było każdy żeby miał z nowych osób, z nowych koordynatorów odpowiednie zakresy obowiązków. No i żeby te zakresy po prostu realizował. I no, jesteśmy w trakcie tak naprawdę ustalania pewnych rzeczy, pewnych szczegółów.
Wcześniej byłeś koordynatorem. Na czym polega praca koordynatora? Bo Ty nie miałeś za wiele osób do pomocy, gdy Ty koordynowałeś, trochę na Twojej głowie się działo wiele rzeczy.
Nie, tak jest. Gdy zaczynałem koordynowanie w SEMP-ie, Akademia liczyła 200, 250 osób, 10 trenerów, gdzieś tak jak pamiętam to było. Kończyłem, gdzie było w tym największym okresie myślę, że 470-480 osób, z seniorami już licząc, no byłem sam <laughs> i z 10 trenerów zrobiło się ponad 20, więc tych obowiązków jest bardzo dużo, ale to są obowiązki naprawdę takie czasem się wydają przyziemne, ale które zajmują bardzo dużo czasu. Nawet ułożenie harmonogramów, gdzie nie dysponujemy w mieście swoim boiskiem, swoimi obiektami, nie można, po prostu dostajemy zakres i godziny, w których możemy wejść i trzeba to wszystko dostosować. A pamiętajmy, że nasi trenerzy pracują na początku, mają własne prace, A jako trenerzy po prostu jest to praca dodatkowa, praca, wydaje mi się, dlatego podjęta, bo to są ludzie z pasją, chcą realizować się, wchodzą w ten projekt, w te rzeczy, o których sobie mówimy, które ustalamy.
Niektórzy trenerzy, niektóre osoby ze świata piłki traktują przejście w te dyrektorskie, konieczność zamienienia dresu na gustowną, błękitną koszulę jako karę. Czy nadal trenerka to jest rzecz, przy której odpoczywasz, którą najbardziej lubisz, czy jednak to koordynowanie, zarządzanie przynosi ci radość i spełnienie?
Ja od zawsze miałem jakieś wiele funkcji związane, czy w poprzednim klubie byłem grającym trenerem, teraz byłem trenującym koordynatorem i chyba nadal zostanę trenującym prezesem, bo grupę, którą prowadzę, mój rocznik 2.12, objąłem ich chyba w 2016 roku, jak przyszedłem do akademii. No jestem z nimi dalej.
Jest prawie, prawie, prawie dekada.
Tak, jestem z nimi dalej. Przeszliśmy <laughs> praktycznie od Bambini, od przedszkola po wszystkie etapy. Oni idą ze mną i chyba jeszcze nie chcę z nich rezygnować, bo to naprawdę się dogadujemy, tak mi się wydaje. Z mojej strony ja czerpię z tego wielką satysfakcję, że młodzi ludzie są... Taką grupę osób udało mi się, wydaje mi się, zmotywować, że oni o 24 nawet by się pokazali na boisku, żeby potrenować, tak? Wczoraj wróciliśmy z meczu właśnie o 23, dzisiaj rano już o 10 rano jednostka treningowa była zrobiona, 100% zawodników, także.
No właśnie, jesteś z tym rocznikiem związany przez dłuższy czas. Są dwie szkoły, można powiedzieć. Jedna, która mówi, że dobrze, jak ten trener jest, zna te dzieciaki od zawsze, a druga, żeby wrzucać ten granat do szatni i co 2-3 lata zmieniać trenera, który idealnie pasuje do odpowiedniego wieku zawodników. Czy uważasz, że które rozwiązanie jest optymalne, czy to wszystko zależy?
I fajne pytanie, ale powiem Ci, Kamil, że nie mam odpowiedzi na to, bo tak jak widać, jeżeli nie ma zgrzytów i jest relacja między rodzicami, trener, zawodnik jest na plus, to nie widzę, żeby to zmieniać, bo czasami ta zmiana może spowodować, że ta współpraca pomiędzy i pewne ustalenia, no, przyjdzie, tak jak mówię, u nas trenerzy nie są trenerami, którzy są na etacie, to są ludzie, którzy gdzieś tam przyjeżdżają po pracy, trochę czasami może inne nastawienie. No, ja wydaje mi się, że jak trenuję, to trenuję całym sobą, jestem poświęcony temu bardzo, bardzo mocno. No i ze względu na to czekam jeszcze po prostu gdzieś tam na jakąś osobę, która by w taki sposób się zaangażowała, bo wiem, czego ci rodzice, czy czego zawodnicy oczekują i do czego są przez tyle lat nauczeni tak naprawdę, tak? Więc, a czasami z drugiej strony trzeba zmienić trenera, trzeba zmienić trenera, trzeba zmienić środowisko, bo Bo dany trener lepiej się czuje, dajmy na to w bloku, nie wiem, pięcioosobowym, siedmioosobowym, dziewięcio i wtedy siadamy, rozmawiamy. Siadamy, rozmawiamy, czy jest lepsza zmiana, czy z rodzicami czasami są zebrania właśnie gdzieś też jakieś, jeżeli jakieś sygnały docierają do nas, staraliśmy się rozmawiać, ale tak jak byłem sam, nie zawsze się udało dotrzeć do każdej grupy. Teraz myślę właśnie po rozbudowaniu tego wszystkiego pionu naszej struktury działania, dostęp do koordynatorów będzie łatwiejszy i pewne rzeczy będzie można szybciej, łatwiej i wcześniej załatwić, porozmawiać sobie.
Mhm. Wiele osób narzeka na dzisiejszą młodzież, że kiedyś były boiska zajęte, że kiedyś było inaczej, że kiedyś dzieci na dworze spędzały mnóstwo czasu, wiadomo, są inne czasy, technologia się wdarła do naszego życia i nie uciekniemy od tego. Czy ty też podłączasz się do tego narzekania, czy jednak da się te dzieciaki zachęcić, to są cały czas te same dzieci, które po prostu potrzebują nieco innych bodźców w pewnych sytuacjach?
Narzekać zawsze można i zawsze można znaleźć, nawet w najlepszych akademiach w Polsce można znaleźć jakieś minusy. Pewnie, że jest inaczej, jest trudniej. Ja mam przełożenie na pracę w szkole, a pracę w sępie. Zupełnie inna praca, zupełnie inne nastawienie dzieci do wysiłku fizycznego, do zmęczenia się. W szkole już mi nie jest tak łatwo, jak kiedyś na przykład zmotywować dzieci do ruchu, do wyjścia, do dyscypliny, do takiej pasji nawet, do tego, do czerpania radości z tego, że ktoś się zmęczy. Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach dziecko, które się męczy, jest mocno niezadowolone, nie lubi się męczyć, tak? Tak fizycznie, woli się męczyć właśnie przy telefonie, bo te same endorfiny się wydzielają grając, jak uprawiając sport na przykład, tak? I nie mogę ich, znaczy może inaczej, trudniej jest ich zachęcić do tego sportu, do takiego uprawiania czegoś poza szkołą niż w sępie. W sępie są, no, dokładnie tak, no troszeczkę jesteśmy z innej strony patrzymy na to, tak?
Bo w sępie się sami zgłaszają do tego, chcą grać.
Troszeczkę inaczej też dobieramy. Ja też jestem w grupie wiodącej, gdzie no ci młodzi ludzie są gdzieś tam no, dobierani z klucza, tak? No, wiele lat jesteśmy razem, wiemy, ja wiem, na co mogę sobie pozwolić, oni też wiedzą, jakie są zasady i tak naprawdę ta praca jest dla mnie w tej mojej grupie jest o wiele łatwiejsza.
Czy uważasz, że juniorzy powinni być traktowani tak jak seniorzy, czyli kadry szkoleniowe powinny cały czas się rozrastać, powinien być fizjoterapeuta przy najstarszych rocznikach, trener bramkarzy, czy jednak jeden Przemek Prokopiak wszystko załatwi i będzie i kierownikiem, i trenerem, i rozgrzeje bramkarzy?
Nie. Pewnie, że im większa kadra
Specjalizacja. Mhm.
Trenerska, sztab, to jest lepiej, tylko wiadomo, z czym to się wiąże, tak? Że to są koszta bardzo duże. No my w Sępie staramy się to troszeczkę z innej strony ugryźć, że zawieramy porozumienia z naszymi partnerami właśnie odnośnie fizjoterapii, odnośnie nawet psychologii, gdzie mają rodzice dobre, bardzo dobre warunki, wydaje mi się, na siedleckie środowisko, mogą korzystać bardzo szybko ze specjalistów w tych dziedzinach. No, jakiś czas temu do każdej grupy wiodącej dodaliśmy asystenta, więc ten asystent jest takim drugim trenerem, który właśnie jest trenerem, może rozgrzać bramkarzy, może przygotować boisko i tak dalej. Tak? Ja lubię sobie sam zawsze wszystko ogarnąć bardzo. Być może ciężko się ze mną innym osobom współpracuje, ale ja gdzieś tam lubię sobie liczyć na siebie zawsze. I jak w głowie poukładam, mam swoje pomysły, mi nie przeszkadza, że ja jadę sam czasem na mecz i tak dalej. Aczkolwiek jeździmy we dwóch, trzech, jest dużo łatwiej, bo można pewne rzeczy sobie oczywiście zlecić.
Skonfrontuję Cię z pewną teorią, która gdzieś krąży po Siedlcach. Jest takie myślenie, że Siedlce jako miasto, jako można taka drużyna złożona z Siedlczan, ma szansę rywalizować na Mazowszu tylko gdyby wystawiała jedną drużynę. Co Ty o tym sądzisz? Bo od CLJ nie było nigdy w Siedlcach, wiadomo, Mazowsze to jest województwo bardzo specyficzne, bardzo duże, bardzo konkurencyjne. Z niektórymi klubami chociażbyśmy wystawili, nie wiem, najlepszą drużynę nawet z regionu, z Węgrowa, Sokołowa łapali ludzi, to i tak byłoby ciężko rywalizować z Warszawą, Płockiem czy Pruszkowem, który też ma bardzo dobre szkolenie.
Zgadza się.
Więc jak ty do tego podchodzisz? Czy uważasz, że kiedyś się doczekamy tego, żeby w tych najlepszych ligach wojewódzkich była jedna drużyna siedlecka?
Byliśmy kilka razy na rozmowach, był nawet, szkoda, że ten projekt gdzieś tam zapoczątkowany przez Rafała, przez prezesa naszego SAF, który miał gdzieś przejąć właśnie takie działanie od pewnego momentu cały region i było kilka klubów już zainteresowanych, niektóre nie weszły w to. Co jest lepsze? Na pewno mamy bardzo trudno, tak? Porównując województwo lubelskie, Podlasie, Biała Podlaska, gdzie co jakiś czas wprowadzają drużyny do CLJ-ki i nasi chłopcy w tym momencie 7 zawodników poszło do CLJ-ki. Nie wszyscy tam grają, bo tam są drużyny w pierwszej i w CLJ-ce, mają w pierwszej lidze wojewódzkiej i w CLJ-ce, ale część z chłopaków, którzy grali w województwie, w lidze wojewódzkiej i no, gdzieś tam był środek tabeli albo walczyli o utrzymanie czasem.
We wcześniejszych latach były lepsze miejsca. Oni dostają szansę grania w CLJ, gdzie tutaj my się nie możemy przebić. No Warszawa jest za dużym środowiskiem, żebyśmy mogli rywalizować, a z drugiej strony ja mam też w głowie taką tezę, żeby, czy teorię, żeby zawodników, może nie tyle drużyny, bo nigdy drużyna cała nie wejdzie do seniorów, nie ma takiej opcji. Widzimy, ilu zawodników, przynajmniej ja patrzę na to, ilu zawodników z CLJ U19 trafia na szczebel seniorski.
Bardzo mało.
Bardzo mało. I co jest...
Nawet królowie strzelcy, najlepsi zawodnicy mają ogromny problem, żeby się przebić.
Tak jest. Nawet do trzecich lig.
Dlatego duży progres, wzrost drugich, trzecich drużyn, powstawanie.
Tak.
ŁKS na przykład zrezygnował z walki o CLJ i ma drugą drużynę w drugiej lidze i trzecią w czwartej lidze.
Trzy drużyny. W czwartej lidze mają, tak. I dążąc do... Ja uważam, że właśnie bardziej chyba trzeba na zawodnika, na jednostkę postawić niż na całą drużynę, aczkolwiek fajnie, bo jeżeli dobrze pracujemy z jednostką, to i będzie drużyna, nie? Fajnie by było się połączyć na jakiś... To by był na pewno jakiś krok do przodu, ale to będzie bardzo trudne, wydaje mi się. Każda akademia z okręgu czy Siedlec ma swoje problemy duże, mniejsze, większe, z którymi sobie musi poradzić. To jest łączenie tak i mówienie o tym, że to będzie, to jest z mojego punktu widzenia jest w tym momencie za szybkie. Zawsze można rozmawiać, zawsze można podejść do tematu na zasadzie porozumienia, na zasadzie współpracy jak najbardziej. Ja zawsze lubię rozmawiać, nigdy nie kasuję nikogo i staram się tak postępować, że nawet jeżeli informacja jest trudna do przekazania komuś, to siadam i rozmawiamy i mówimy to według argumentów jakichś i wybieramy. No ja zawsze się kieruję dobrem Akademii, tak było przez te lata, gdzie byłem koordynatorem, zawsze chciałem, żeby Akademia rosła w siłę. Wiele tych projektów, które włożyliśmy, uczestniczyłem w nich albo byłem nawet pomysłodawcą bądź pomostem tego wszystkiego, żeby zaistniało. Czyli wracając do zawodników i do drużyn, ja bym wolał, znaczy ja jestem bardziej zwolennikiem tego, żeby rozwijać jednostkę i jednostka, bo jednostka decyduje o tym potem, że o tych Siedlcach <laughs> będzie głośno. Jeżeli uda nam się, przecież każdy by chciał z nas, żeby nasi wychowankowie mieli szansę, albo żebyśmy się doczekali, żeby zagrali w pierwszej drużynie Pogoni Siedlce. To jest normalne. Każdy z naszych trenerów też tak uważa.
No, czasem droga jest okrężna
Czasem tak.
do tej właśnie pierwszoligowej drużyny.
Tak jest.
Chciałem Cię zapytać o to, czy łatwiej Ci zrozumieć, dogadać się z młodymi piłkarzami przez to, że masz sam syna piłkarza. To ułatwia takie życie, wiesz,
Syn próbuje grać w piłkę. Jeszcze piłkarz, <laughs> jak będzie słyszał, to zdenerwuje się pewnie, ale on próbuje. Poszedł na...
No nie był takim piłkarzem jak tata, no, przecież legendą Wekry Zbuczyn.
Nie, nie, oj nie, tak, nie.
<laughs>
Proszę sobie <laughs> nie żartować. Nie. Czy łatwiej? Na pewno wiele rzeczy rozumiem. Ze względu na to, że Kacper musiał bardzo wcześnie wyjechać z domu. Wiem, ile to kosztuje. Wiem, ile to bez rodzica, bez zaangażowania rodzica, nawet jak dziecko, no i bez pasji dziecka, bo to jest na początku, to on ciągnął, on namawiał na to przejście, ale problemy bądź obowiązki, jakie z tym powstają, to jest tego kolosalnie dużo. I zawsze staram się tłumaczyć, na przykładzie rozmawiając z rodzicami, którzy chcą gdzieś na przykład, bo mamy wiele ofert naszych, żeby nasi zawodnicy przeszli. Mówię, jaka jest sytuacja swoje. Ja zawsze daję alternatywę w rozmowie i no to rodzic jest zawsze tym, który decyduje, czy dziecko zostanie u nas, czy dziecko pójdzie do sąsiedniej akademii, czy dziecko pójdzie gdzieś w Polskę. To zawsze rodzic, nigdy nie my. Tak, my możemy zasugerować, ale ja nie odpowiem, nie weźmiemy takiej odpowiedzialności, że on tam zostanie piłkarzem, bo z tym mamy chyba największy problem w Polsce, żeby określić potencjał zawodnika, jaki może rozwinąć na przestrzeni lat.
No i z tego przejścia z juniora do seniora to jest też ogromny problem.
Tak, tak.
Wspomnieliśmy o Wektrze Zbuczyn, sympatycznym klubie, który obaj lubimy. Jak wspominasz czas? Rozmawialiśmy prywatnie ostatnio, że na każdej pozycji w Wektrze grałeś, byłeś też trenerem. Jak wspominasz ten czas w Wektrze? Klub, który duży postęp w ostatnich latach zrobił, niestety po twoim odejściu.
Myślę, że chłopaki się nie obrażą, bo prezesem jest teraz mój zawodnik, wcześniej był też mój kapitan, trenerem jest mój zawodnik z namaszczenia, trenerem został, więc to wszystko gdzieś było też, ja nie uciekłem. To było, pamiętam jak powiedziałem chłopakom, że odchodzę, utrzymaliśmy okręgówkę, nie było tak dobrze jak teraz jest i powiedziałem, że skoro się utrzymaliśmy, to ja odchodzę, bo wiem, że żaden zawodnik nie odejdzie. Wtedy Marcin, prezes, powiedział, że żebym wiedział, że odejdziesz, to byśmy spadli. <laughs> Ale mówię, nie Marcin, ci ludzie zasługują, mówię, na kolejnego trenera, na kogoś innego, bo ja 10 lat w pracy i tam bycia w szatni niektórych od juniorów ciągnąłem. <laughs> Wprowadzałem do seniorów. Po prostu już no, pewne rzeczy już się wygasły u mnie, tak? Ja już nic nowego w seniorach nie mogłem im powiedzieć, już nie wiedziałem, co na odprawie czasami, jak zespół pobudzić i tak dalej, aczkolwiek myślę, że podwaliny pod to wszystko, co jest, to też jest duża praca właśnie świętej pamięci
Marcina Bobryka, może...
Marcina Bobryka, dokładnie, gdzie my, ja też byłem tam w zarządzie.
Mhm.
I sporo rzeczy, sporo pomysłów rozmawialiśmy z Marcinem, gdzieś właśnie, żeby jak najszybciej zaczynać z rocznikiem, z młodymi rocznikami, gdzieś otwieraliśmy filię na gminie Zbuczyn, gdzieś miałem nawet w głowie, żeby, i to było też do dogadania, żeby bus zbierał z gminy na dany trening, objeżdżał gminę, zbierał zawodników do tych najbardziej utalentowanych z różnych miejscowości. I to gdzieś tam były jakieś plany, no ale los tak chciał, że tutaj pojawiła się oferta Sępa. Przez 2 lata prowadziłem przedszkole w Sępie i trenowałem seniorów, no i trzeba było w końcu powiedzieć dość, bo miałem cztery grupy tego przedszkola, plus seniorów, nie dało się tego już pogodzić.
Dzisiaj mówi się, że tajemnicą sukcesu Wektry jest atmosfera, często rodzinna, piłkarze lubią ze sobą przebywać, lubią grać. Czy tak było też w Twoich czasach? Czy też ta atmosfera rodzinna była jeszcze w Wektrze Dziewule?
Tak, zaczynałem w Wektrze Dziewule. Na pewno duży nacisk na to kładliśmy. Nie każdy, to jest właśnie, byliśmy takim klubem, że nie każdy zawodnik, który przychodził, nawet dobry zawodnik, naprawdę stanowiący o dużym wzmocnieniu w klubie, nadawał się do nas. I po kilku treningach wiedzieliśmy, że to już nie jest to czasem, tak? My stawialiśmy na to, na ludzi, na człowieka i myślę, że do tej pory jest to samo. Ja to samo chcę robić w Sępie. Nie wiem, czy uda nam się wychować zawodnika. Bardzo chciałbym, który będzie rozpoznawany w Polsce, ale wiem to, że mamy wpływ na to, że z tych chłopaków możemy zrobić ludzi, tak? Którzy potrafią się zachować, którzy znają pewne zasady, którzy są wychowani, którzy mówią dzień dobry, którzy sprzątają po sobie po meczach i tak dalej, można tego wymieniać.
Piłkarzem nie będzie każdy, ale dobrym człowiekiem musi być każdy.
To jest nasz cel i to ostatnio na zebraniu mówiłem, przypominałem, bo od zawsze tak było. Rafał Leszczyński, były prezes, na pewno podzieli to zdanie, że zawsze stawialiśmy na to, że chcemy wychować człowieka. Z jakim skutkiem nam to wychodzi, to nie wiem, ciężko mi to jest ocenić, to na pewno rodzice będą oceniać i ocenią, ale skoro mamy tych 400 osób, czy ponad 400 zawodników w akademii, no to duża część osób z Siedlec uważa, że mówimy prawdę, tak? Że dajemy to, co mówimy.
Mhm.
Nie wszystkim oczywiście, druga część jest W innej części, w innych akademiach i fajnie, że tych akademii jest tyle w Siedlcach, bo każdy ma alternatywę.
Konkurencja napędza.
Zdecydowanie tak. Ja uważam, że bez konkurencji też ktoś osiada na laurach, a tak naganiamy siebie troszeczkę, znaczy robiąc lepszą, wydaje mi się, robotę, tak? Cały czas próbując udoskonalać to, co gdzieś nie działa.
Mhm. Często znam przykłady z naszej piłki lokalnej, że zabrakło takiej osoby jak Marcin Bobryk, która dużo rzeczy ogarniała i kluby miały problem albo wręcz upadały. No myślę, że Marcin Bobryk, jak już go wspominamy, to najlepsze co zrobił, to to, że tyle osób zostało przy tej Wektrze, że rozkochał Wektrę w tylu osobach i nie było problemu z jednym prezesem, drugim, gdy prezes zrezygnował, że pojawił się następny i tych osób chodzących przy Wektrze, w cudzysłowie mówiąc, jest bardzo dużo i którym zależy na Wektrze.
Zgadza się.
Nie brakuje tych osób. To jest, myślę, ogromny sukces, dzieło, plus Akademia, myślę, bo też 200 osób w Akademii Wektry Zbuczyn to jest coś nierealnego, myślę, 5-10 lat temu.
Zdecydowanie. Zdecydowanie tak. Potwierdzam wszystko, co mówisz, bo no, taką był osobą. No, nie dało się obok przejść. Nie, zawsze zostawiał jakiś znak taki, że tą osobę się pamiętało. No, pustka wielka, tak? Gdzieś tam, tym bardziej, że nas relacja wiele lat taka bliska łączyła. Byliśmy no, raz, że parą w ataku, postrachem nawet przez kilka sezonów w siedleckiej okręgówce. Dużo bramek strzeliliśmy, nawet ponad 40 chyba we dwóch strzeliliśmy. No, ciężko cokolwiek jeszcze innego powiedzieć, tak? No, ja w samych superlatywach, tak? Też się rozchodząc się, rozeszliśmy się jako koledzy, jako nie było, ja wcześniej powiedziałem pół roku po prostu, jaka jest decyzja, tam, że mogę odejść, już kiedyś próbowałem, on mnie namawiał, zawsze, no, oczywiście zawsze ulegałem temu, no bo był taką osobą, że potrafił wpłynąć.
Trudno było nie ulec.
Tak, trudno było odmówić.
Jasne. Dziękuję bardzo za rozmowę, dziękuję bardzo za wizytę.
<laughs> Dzięki.
Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję Państwu.
Do widzenia. Sponsorem wywiadu jest firma Zeltech.